Nie wiem, coś naprawić. Może da się coś zrobić. Nie wiem, coś naprawić.
Twój zapał nie wystyk.
Może da się coś zrobić.
Sześciocyfrowe czeki. Najlepiej jak potrafisz.
Nie wiem, coś naprawić.
Walcz, by wygrywać. Twój zapał nie wystyk.
Siemanko ludziska, z tej strony Ssawek, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiem wam, że będę zaczynał robić kolumnę. Taką nietypową kolumnę. Będzie wyglądała jak J B L Party Box tysiąc. No i chciałem wam pokazać, jakie rzeczy żem zakupił do zrobienia tej ogromnej kolumny. Jak widzicie tutaj na zdjęciu, no na dole będzie subwoofer, u góry będą dwa głośniki, no i tweeterki jeszcze. <clears throat> Napisał do mnie koleś, czy bym mu zrobił właśnie taką kolumnę, więc wybraliśmy jako subwoofer dolny Hertz E S dwieście kropka pięć. dwudziestocentymetrowy subwoofer Her-, Hertza. Używałem go już w jednym boomboxie, w drugim boomboxie i wiem, jak on potrafi ładnie, fajnie stukać do takich przenośnych boomboxów. No, ważyć na pewno wszystko będzie waży-, waży-, ważyć dużo, bo to nie będzie na żaden akumulator, to będzie na zasilacz. Jako głośniki nisko-średniotonowe wleciał S T X dwudziestopięciocentymetrowy. Jak widzicie, y, dwadzieścia pięć centymetrów, dwieście watów, osiem ohm. Dwudziestopięciocentymetrowy głośniczek. Będą takie dwa. Na dole będzie subwoofer, a do góry jeszcze wejdą S T X-a tweeterki. Zobaczcie, jakie ogromne. One mają tu chyba z dziesięć centymetrów, tak. No ogromne te tweeterki, jak widzicie. dziesięć, sto osiem ohm, nie? dziesięciocentymetrowe. Y, subwoofer będzie na dole, głośniki będą po, po długości i tweeterki chyba też u góry albo między głośnikami. Jeszcze się zobaczy, bo jeszcze nie zrobiłem żadnego projektu. Wszystko to napędzi nam wzmacniacz dwa jeden. Ogromny, zobaczcie na moją rękę, a ten wzmacniacz.
Ogromny wzmachol. Zasilanko jest od osiemnastu do trzydziestu ośmiu woltów, a my wykorzystamy w tej kolumnie zasilacz trzysta pięćdziesiąt watów. Powinien dać radę, bo głośniki są osiem ohm, także większego poboru nie będzie prądu jak na czterech ohmach. Będzie po prostu trochę mniejszy. No to jest wzmacniacz klasy D z końcówką taką. Nazwa, tu macie nazwę tego wzmacniacza, możecie sobie oblukać specyfikację w ogóle techniczną jego, nie? No i zasilimy to wszystko zasilaczem. No. Będę musiał zrobić projekt i dlatego tutaj przyszedłem zaprojektować tą właśnie skrzynię. No to sobie pomyślałem, że nagram wam, że będę robił taką kolumnę, także przy przyszłości w jakichś odcinkach zobaczycie coś, jak będę dubał, nie? Pewnie pełno ludzi będzie na to czekać. Taki króciutki filmik dla was nagrałem, by wam pokazać, że coś tam zaczynam budować. Pamiętajcie, żeby wesprzeć Sawka łapkę w górę. No widajcie subskrypcję. No i co, ludziska? Czekajcie na jakiś odcinek o tej kolumce, kolumience. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ludziska, hej!